Dzisiaj mam dla Ciebie wyjątkowy temat. Temat, który jest dosyć skomplikowany i nie przeczę, że oburzający. A mianowicie matka dziecka może byłej żonie swojego męża zmniejszyć limit zasiłku opiekuńczego. Albo była żona może obecnej żonie zmniejszyć limit zasiłku opiekuńczego na ich dziecko. Brzmi to nieprawdopodobnie, ale już postaram się to wytłumaczyć. Wyobraź sobie sytuację, kiedy mamy rodzinę i rodzina ma dziecko i choruje to dziecko albo pozostaje bez opieki, ma nie więcej niż 8 lat i w sposób niespodziewany wcześniej pozostało bez opieki. W takiej sytuacji rodzice dziecka mają prawo do zasiłku opiekuńczego. Limit takiego zasiłku opiekuńczego w roku wynosi 60 dni. I ten limit jest na rodzinę, nie na dziecko i nie na rodzica, tylko na rodzinę. Dopóki jest jedna rodzina, wszystko jest proste i wszystko w zasadzie jest do ogarnięcia. Sytuacja zmienia się w momencie, kiedy rodzina się rozpada. W obecnej sytuacji dosyć częste to jest, że małżonkowie się rozchodzą z takich czy z innych powodów, powody są tutaj nieistotne, ale rodzina, która do tej pory mieszkała razem, zaczyna mieszkać osobno. W jednym miejscu mieszka mama, w innym miejscu mieszka tata. Dziecko zazwyczaj pozostaje przy mamie. Bardzo często jest tak, że tata, były małżonek, zakłada nową rodzinę. Bardzo często również jest tak, że w tej nowej rodzinie pojawia się dziecko. I jednocześnie pojawia się problem, i co z zasiłkiem opiekuńczym? Zasiłek opiekuńczy jest na rodzinę. Ile w tej sytuacji mamy rodzin? Jedną czy dwie? Jeżeli patrzymy na to z punktu widzenia ojca, to jest to jedna rodzina, bo i tu jest jego dziecko, i tu jest jego dziecko. Była żona nie jest rodziną, ale dziecko jest rodziną. Z punktu widzenia natomiast kobiet i byłej żony, i obecnej żony, są to dwie różne rodziny. Jeżeli jesteś obecną żoną, to była żona ciebie w zasadzie niewiele interesuje. Jeszcze może byłe dziecko, nie byłe, starsze dziecko twojego męża z poprzedniego związku może cię interesować, ale była żona niekoniecznie. I adekwatnie byłej żony nie interesuje nowa żona. No może ze względów takich trochę plotkarskich będzie interesowało. Natomiast jeżeli chodzi o rodzinę, to to absolutnie nie jest jedna rodzina, ale dla tego ojca jedna i druga są jego rodzinami. I jeżeli zachoruje dziecko, dziecko z poprzedniego związku albo dziecko z obecnego związku, w jednym i drugim przypadku on jest ojcem i w jednym i drugim przypadku przysługuje temu ojcu zasiłek opiekuńczy. I jeżeli ojciec dziecka Wykorzysta zasiłek opiekuńczy, powiedzmy 10 dni, wykorzysta na opiekę nad swoim starszym dzieckiem z poprzedniego związku, to na dziecko z obecnego związku zostanie mu tylko 50 dni. Tyle, ile jeszcze w tym roku nie wykorzystał. I bez względu na to, czy ten zasiłek opiekuńczy w nowym związku, czy będzie z niego korzystał ojciec, czy będzie z niego korzystała mama, to na tą rodzinę pozostało już tylko 50 dni, ponieważ 10 dni zostało wykorzystane. To nie jest dobra nowina, mam tą świadomość. Co zrobić, żeby nie uszczuplać sobie tego limitu nawzajem? Oczywiście muszą z zasiłku opiekuńczego w takim przypadku korzystać matki, a nie ojciec. Jeżeli bowiem na starsze dziecko z poprzedniego związku zasiłek opiekuńczy wykorzysta matka te 10 dni, to w nowym związku matka ma prawo nadal do 60 dni. Nie uszczuplił jej się jej zasiłek opiekuńczy, ponieważ to nie ojciec ten zasiłek wykorzystywał. Wydaje się to nieprawdopodobnie skomplikowane. Mi też się jeszcze do niedawna wydawało skomplikowane i z tego też powodu dzwoniłam do ZUS-u, żeby się upewnić, czy to faktycznie tak jest. I faktycznie tak jest. Jeżeli z zasiłku będzie korzystał ojciec, to wykorzystanie zasiłku opiekuńczego w jednej rodzinie zmniejszy limit zasiłku opiekuńczego w następnej rodzinie. Natomiast jeżeli z zasiłków opiekuńczych będą korzystały matki, które dla siebie nawzajem nie są w żadnej relacji rodzinnej, to wtedy pomimo tego, że jedna wykorzysta w całości zasiłek opiekuńczy, to druga będzie miała nadal prawo do zasiłku opiekuńczego w całości. Warto o tym pamiętać, drogie panie, i warto zadbać o siebie, żeby tak naprawdę o siebie i o swoje dzieci oczywiście, żebyśmy w razie, jeżeli będzie taka sytuacja, jeżeli będzie taka konieczność, to żebyśmy mogły faktycznie tymi dziećmi się opiekować. Jeżeli chciałabyś, chciałbyś wiedzieć więcej o zasiłkach, o prawie pracy, to bardzo serdecznie Cię zapraszam do subskrypcji naszego kanału. A jeżeli klikniesz na dzwoneczek, który znajduje się poniżej, to będziesz również otrzymywać informacje o tym, że właśnie na naszym kanale pojawił się nowy film, który Ciebie może właśnie też zainteresuje. Bardzo serdecznie Cię zapraszam. Mówiła Katarzyna Paczkowska. Do usłyszenia następnym razem. Cześć!